Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert, WydarzenieDnia. Szanowni Państwo, aż smutno się mówi, że cały czas Kaczyński, Kaczyński, Kaczyński. No niestety wokół tego człowieka, demiurga zła, konsolidują się wszystkie nasze najważniejsze sprawy w Polsce i czekam, kiedy te sprawy po prostu rozstrzygnie prokuratura. Ale być może on rozstrzygnie też to sam, bo to jest człowiek, który dla swoich obsesji no, dojdzie do tego momentu, że jego własne ugrupowanie skieruje na emeryturę. Szanowni Państwo, Jarosław Kaczyński ma obsesję Sławomira Mentzena. Pamiętacie Państwo, kiedyś Jarosław Kaczyński nie potrafił funkcjonować bez tego, żeby ciągle nie mówić o Donaldzie Tusku. Wszędzie wpasował się w to pan Jacek Kurski, który w tej kurwizji, pamiętacie Państwo, no po prostu to aż biło w oczy wszędzie Tusk, Tusk, für Deutschland, Tusk. Był nawet ten żart, że koledzy założyli się, że będą wypijali kieliszek wódki na początku tych jego wiadomości wieczornych i rzadko kto przy każdym wyrazie Tusk i rzadko kto wytrzymywał już do pogody <laughs> wiadomości sportowych, naprawdę, bo tam było ciągle, po prostu pamiętacie Państwo. No i teraz Tuska zamienił Mentzen. Na początku te konflikt, tę obsesję zaczął Kaczyński, bo Kaczyński na prośbę Mentzena na ewentualne spotkanie, Mentzen no, jest biznesmenem i chciał sobie poprosić Kaczyńskiego do tego swojego programu Piwo z Mentzenem. Chciał normalnie. Kaczyński odpowiedział w chamski sposób, że on, to jest w ogóle, że Mentzen powinien do niego przyjechać, to jest w ogóle no, nie ta liga, tak to mniej więcej wyglądało, nie ta waga. Nasłał tych swoich fachowców w postaci pana Fogla czy innych, tak, i tam dyskutowali o tym, jak to Mentzen, jaką ma krótką, jaki krótki staż w polityce, a Jarosław Kaczyński wymaga, żeby do niego przyjeżdżać. Wie Państwo, to już widać było, kiedy Jarosław Kaczyński w ten sposób grillował Andrzeja Dudę. Teraz mu się Duda za to odpłaca. Pamiętacie Państwo te słynne sceny z Ucha Prezesa, kiedy ten Adrian słynny i pani Barbara, bo to tak pokazywano panią Barbarę Skrzypek, no nie dopuszcza Adriana, który tam czeka cały czas pod gabinetem prezesa, żeby się do niego dostać. I wymyśla różne preteksty i cały czas jest odsuwany, ludzie wchodzą i nie może wejść. I wiecie Państwo, Duda potwierdził to, że miał z Kaczyńskim tyle lat te ciche dni, czyli nie widać było Kaczyńskiego w Pałacu Prezydenckim. Duda już przestał do niego przyjeżdżać. I wiecie Państwo, Kaczyński okazał się na tyle małostkowy i nieelegancki, że po śmierci pani Barbary Skrzypek jeszcze tak wbił taką szpilę Dudzie, bo mówił, że on pamięta panią Barbarę Skrzypek, kiedy stała tam u nich na Nowogrodzkiej w kuchni i czekając na Duda, czekając na wizytę Jarosława Kaczyńskiego, stał i palił papierosy z panią Skrzypek. Wiecie Państwo, no to nawet pod pretekstem tego wspomnienia można doskonale domyśleć się, o co Kaczyńskiemu chodziło, bo on tak się wypowiadał. No tak się wypowiadał teraz o pani Danucie Wałęsowej, która chciała się spotkać z Kaczyńskim i porozmawiać. Zamiast spotkać się z panią Danutą Wałęsową w cztery oczy z nią porozmawiać, ewentualnie zgłosić jej te pretensje dotyczące wypowiadania się o jego bracie. On zresztą się ohydnie wypowiadał o Lechu Kaczyńskim, o Lechu Wałęsie. I także tutaj, skoro jest takim dżentelmenem, takim dersztuba u niego ma być taka legendarna, no to skoro kobieta prosiła o spotkanie, powinien się spotkać. Tutaj powinien porozmawiać, a nie poprzez media i to jeszcze w takiej zawoalowanej formie ją obrażać. Coś niebywałego. Ale wracamy do pana Sławomira Mentzena. Ten konflikt z Mentzenem narastał.
Doszło już do tego, że Mentzen miał tę swoją słynną wypowiedź, niezwykle istotną, w której nazwał Kaczyńskiego gangsterem politycznym. Powiedział, że no praktycznie nikt z koalicji z Jarosławem Kaczyńskim nie wychodził dobrze. To zawsze było problematyczne, zawsze wymienił i Leppera, i Gowina, wymienił Giertycha. To się dobrze nie kończyło. I później Kaczyński we wszystkich tych swoich wypowiedziach, szczególnie ostatnio, kiedy wychodzi i najpierw usiłuje taki szantaż wytworzyć, taką presję moralną na Konfederację, bo mówi, że jeżeli nie podpiszą tej deklaracji, że nigdy nie pójdą, nie będą mieli koalicji z innym ugrupowaniem niż PiS de facto, no to oni nie są patriotami i nie zajmują ich sprawy Polski. No i wiecie Państwo, później wychodzi na kolejnych i mówi, chcielibyście mieć prezesa Mentzena? No nie. I tutaj to opowieści o tym wewnętrznym sondażu, w którym wszystko już wskazuje na to, że on ma 35%, PiS brakuje tylko 3%, no to jest znowu uderzenie po to, żeby wyrywać ludzi z Konfederacji. Ale teraz do pieca dołożył pan Brudziński, bo czytamy. Dobrze oglądać. Tak PiS odpowiedział Sławomirowi Mentzenowi. Wystarczyło jedno zdjęcie Jarosława Kaczyńskiego. Joachim Brudziński opublikował zdjęcie Jarosława Kaczyńskiego, który pozuje nad wodą na tle zachodu słońca. Przy okazji europoseł PiS wbił szpilę liderowi Konfederacji, nawiązując do jego niedawno rozpoczętej akcji pod tytułem Piwo z Mentzenem. To chyba oczywista oczywistość, że każdy rozgarnięty wybierze piwo z prezesem Jarosławem Kaczyńskim, a nie z żadnym Mentzenem, napisał w Platformie X Brudziński. Europoseł Joachim Brudziński opublikował na Platformie X zdjęcie, na którym pokazał, jak spędzał wolny czas z prezesem swojej partii. Na fotografii widać Jarosława Kaczyńskiego trzymającego szklankę z napojem, pozującego nad wodą na tle zachodu słońca. Poseł PiS jest ubrany luźno, w wypuszczoną koszulę, cienką kurtkę, ma na sobie również czapkę z daszkiem. No i ta oczywiście wypowiedź to są zdjęcia z takiego urlopu Kaczyńskiego. On tam zawsze spędza wakacje, ostatnio nad Zalewem Szczecińskim z Brudzińskim. Wiecie Państwo, no, pomijam już to, że Brudziński parę razy jemu taką niedźwiedzią przysługę wyrządził, bo są takie słynne zdjęcia Kaczyńskiego, kiedy Kaczyński łapie węgorza i ten węgorz w ręku Kaczyńskiego no, staje się obiektem memów, śmiechu, bo ten węgorz no, No, można interpretować różnie, co on złapał. Tak. To znaczy, wiecie Państwo, jest taki ten stary taki kawał, prawda, że pyta się wędkarza, że czy jak idzie na ryby, to wziął mydło. No, bo co złapał, prawda, żeby myć ręce. Nic nie złapał albo coś takiego, że trzeba myć ręce. I tak to zdjęcie wyglądało. No, kolejne zdjęcie wyglądało tak było, że z tego odpoczynku, z tego urlopu Kaczyńskiego było takie, że Kaczyński stał w pelerynie i w takich zamoczonych spodniach. To spodnie zamoczone pewnie od tej wody z łódki. Wiadomo, że na łódce ta woda chlapie, jak się siedzi, czy po prostu, nie wiem, od deszczu, a to interpretowano, że po prostu tutaj Jarosław Kaczyński ma problem z pęcherzem. Nie wiem, takich zdjęć się nie robi. Wiadomo, że to nie było, Jarosław Kaczyński nie miał problemu z pęcherzem, natomiast zdjęcia były jednoznaczne i Brzeziński, który no, porusza się w mediach jak słoń w składzie porcelany, te media, te zdjęcie puścił. No ale teraz jeszcze ten komentarz Brudzińskiego odnośnie tego piwa, odnośnie tych rzeczy, no wiecie Państwo, to jasno już pogłębia te rowy wykopane dotyczące ewentualnej koalicji. I po prostu Kaczyński pokazuje, no, że koalicji z Mentzenem nie będzie. A to nie jest tak, że nie będzie koalicji z Konfederacją, bo wedle tych wszystkich sondaży to na razie nikt nie poskłada większości parlamentarnej bez Konfederacji. Bo na razie Koalicja Obywatelska i PiS mają zbliżone wyniki. Lewica ma tam około 8 do 10%, Lewica bardzo zyskała. PSL i Trzecia Droga są pod progiem. Partia Razem też jest pod progiem, partia Brauna też. Także. No jest Konfederacja i z nią tylko można poskładać. Kaczyński, który nagle mówi, że on z Mentzenem nie. Znaczy nie spodziewam się, że Mentzen teraz odszedł i Konfederacja przeszła do Jarosława Kaczyńskiego, to będzie inaczej. Ludzie, którzy będą chcieli dalej być tutaj w Sejmie, w polityce, rządzić, mieć władzę, no podziękują Jarosławowi Kaczyńskiemu. Bo Mentzen mówi personalnie o Kaczyńskim. Kaczyński personalnie o Mentzenie. Chociaż Kaczyński również mówi o Konfederacji. I tak to, szanowni Państwo, wygląda. A ta wypowiedź Brudzińskiego, no, które ewidentnie zawsze tam Jarosława Kaczyńskiego, no jest pod lizuchem, tak to trzeba powiedzieć, świadczy o tym, że dla Kaczyńskiego jest niezwykle ważne atakować Mentzena.
Atakował Mentzena, zaatakował na tym piwie Morawiecki, Kaczyński był zachwycony. Teraz zaatakował Brudziński. Kaczyński zachwycony. Tylko ci jego zachwyceni zrozumieją, że praktycznie nie mają możliwości koalicyjnej, podziękują Kaczyńskiemu i spodziewam się, że będziemy mieli emeryta Kaczyńskiego niedługo. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Proszę o ewentualne podniesienie łapki w górę i wsparcie mojego kanału. Do widzenia Państwu.